Zadania pytania zgłosiła się pani poseł Zdzisława Janowska. Proszę bardzo. Zamykam listę na wszelki wypadek.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Chciałabym, chciałabym zwrócić uwagę na bardzo poważny problem, który, o którym w tej chwili mówimy. Bardzo bym prosiła, ażeby Państwo skupili uwagę. Mówiliśmy o upadku stoczni, o likwidacji miejsc pracy. Dzisiaj, w tym momencie mówimy o likwidacji pracy dla trzydziestu tysięcy ludzi o najwyższym stopniu niepełnosprawności. Są to osoby niewidome, chore psychicznie, z epilepsją, które pracują w zakładach pracy chronionej. Chcę powiedzieć, że na mocy rozporządzenia Unii Europejskiej zmieniła się możliwość dotowania e, miejsc pracy w rozumieniu dotacji do wynagrodzenia. Będzie ona wynosiła tylko i wyłącznie siedemdziesiąt pięć procent. To, o czym mówimy dzisiaj, poprawka, która tu została zgłoszona, mówi o tym, że w zakładach pracy chronionej, które występują, w których pracują osoby o najwyższym stopniu e, niepełnosprawności, zakłady pracy chronionej nie będzie stać na to, ażeby te osoby zatrudnić i do, dofinansować to, co zostało w tej chwili uniemożliwione. Chcę Państwu powiedzieć, to jest apel do nas wszystkich. Dzisiaj się ukazał w Rzeczpospolitej trzydzieści tysięcy osób, które od paru tygodni i miesięcy są pod naszym Sejmem, który do nas piszą. Czytam tutaj tekst. Czy będę dalej pracował? Ja chory na stwardnienie rozsiane, bo przy nowych przepisach mnie nie zatrudnią, nie będzie na to zakładu stać. Uprzejmie informuję, że do końca roku ponad tysiąc trzysta osób nie będzie mogło pracować, a od stycznia trzydzieści tysięcy. Ta poprawka mówi o możliwości dofinansowania na rehabilitację tych osób w wysokości dwudziestu pięciu procent. Proszę pamiętać, nie możemy odsyłać ich do domu, nie możemy odsyłać ich do getta, Centrum Integracji. Chcemy, żeby oni byli dalej w zakładach pracy chronionej. Oni o tym marzą i o tym, z tego się ogromnie cieszą. Nie możemy ich w ten sposób dyskryminować. Bardzo proszę o poparcie poprawki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Czy jest odpowiedź? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów